Pierwsza osoba chyba, która dwie stówy dostała, to była Marta Linkiewicz.
Hmm?
Tam się mówi, ja nie wiem, czy to jest prawda, ale że ona jakieś rekordowe na tle wszystkich innych zawodników pieniądze dostali, bo bardzo, bardzo Fame w nią
dwieście tysięcy. dwieście tysięcy w kurde kiedy? No tak, ale tylko kilka lat wstecz, to teraz zupełnie inaczej.
uwierzył.
Mhm.
I to,
Teraz te, teraz te kwoty są pojebanie duże. No nie będę, nie będę szukał jakichś słów zastępczych. Są bardzo, bardzo duże.
to taka obopólna korzyść była, bo Marta miała wizerunek, jaki miała. Nie podejrzewałbym ją o deala z Fantą, więc i Marta chyba też to zauważyła, bo zobaczyła tak, okej, tu mi zapłacili pieniądze, albo mogę iść jeździć, pić po klubach za parę tysięcy przepitej dziewczyny, albo mogę się poświęcić temu, co, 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 co daje pieniądze i jeszcze się naprawić.
Mhm.
Ona i sobie naprawiła wizerunek i zaczęła zarabiać fajne pieniądze i dzisiaj jest na fajnym poziomie.
Mhm. Tak.
Kurde, ale to jest w ogóle zajebista sprawa. Nie znaczy zajebista sprawa, no ciekawa sprawa i ciekawa gdzieś tam zawziętość i praca nad sobą. To znaczy wszyscy znamy, a raczej poznaliśmy Martę Linkiewicz z konkretnego filmu, z konkretnego powodu, z konkretnego wydarzenia. I w tym momencie Marta, Marta obecna i Marta z dawnych lat to są zupełnie dwie inne Marty. I mimo że ja na przykład nagrywałem film o Marcie, może nawet kilka ich było na przestrzeni kilku lat, no to w momencie, gdy nagrywaliśmy trailer do Fejmu osiemnastki, no to powiem wam, że Marta prywatnie jest bardzo w porządku. Taka normalna, zwykła, ludzka taka. I to było, to było, to było fajne, raz, że fajne doświadczenie i mm, fajne przede wszystkim chyba zaskoczenie. No, poza tym powtórzę się, natomiast ja jestem ogromnym fanem prac nad sobą, więc w momencie, gdy ktoś wychodzi z jakiegoś bagna, w momencie, gdy ktoś pracuje nad sobą, żeby mieć lepszy byt, no to ja jedyne co, to trzymam kciuki dalej.
No, zresztą mam nadzieję,
No i też jakby
Ta sama szmata, tylko teraz pucują nią marmur zamiast podłogi w kiblu. Agresywnie
zdrowotnie,
że z Szeją się
bardzo.
sportowo zajebiście, nie?
będzie biła, tak?
Słucham?
Na przykład z Szeją się jakby teraz biły, to jakby...
No tam tak od czasu do czasu wracają te rozmowy, nie? Żeby zrobić, tylko one wagowo są trochę, kurczę, daleko od siebie, nie?
No, więc to by...
To jest to.
No to Marta musi zacząć jeść albo Szeja przestać.
Marta, no właśnie, żeby się gdzieś albo Klaudii trzeba nogę upić, wtedy może być. Bo tam jest dziesięć kilo między nimi, to wiesz, dla facetów to jeszcze jak ten, u dziewczyn dziesięć kilo to jest mega dużo.
Nie no, dziesięć kilo, nawet jak facet waży osiemdziesiąt, a drugi dziewięćdziesiąt jest różnica, a tutaj jak jest
Obejrzałem półtora godziny tego zgrzytu z Nitro i powiem, że o dziwo ciekawie się słuchało Nitro. No wiesz co, jeśli chodzi o Sergiusza, to jest z nim tak, że on nie jest głupi. On jest często wulgarny, on często jeździ po krawędzi. On często powie coś kontrowersyjnego, albo wulgarnego, albo po prostu głupiego. Natomiast głupi nie jest. I mimo że wielo, jeśli chodzi o, o przesady w jego, w jego wykonaniu, to znaczy ktoś go zaatakuje, a on na przykład powie coś o, o starej, o, o matce i tak dalej, no to dla mnie to jest kompletnie coś takiego, że mi się to nie podoba, tutaj zero wsparcia, jeśli chodzi o to. Natomiast nie jest głupi i bardzo często moje zdanie się z, z jego pokłada. Więc, czy bardzo często? Często. Często. Może nie, że bardzo często, ale często się mm, zgadzamy, więc... Więc tak o. No głupi nie jest, ciekawie się go słucha.
sześćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt pięć to już jest.
Która Belwederska za niedługo.
To jest dużo. To u, dziew- u dziewczyn to jest mega dużo, nie?
To jest dużo, no. To procent, to procent wagi ciała, to tak
Naprawdę wybornie,
Tak,
wiesz, jak to pod
dokładnie.
aczkolwiek...
dwadzieścia procent podchodzi.
No, aczkolwiek teraz ja już mam wrażenie, że chyba wracamy trochę do tych korzeni freak fightów, że ludzie trochę mają w, dupy, w dupie walki o pas, warunki fizyczne, znaczy wiadomo mniej więcej, żeby tam byli dopasowani, ale fajniejsze są chyba walki, gdzie właśnie są te różnice na przykład, nie?
Tak.
No naj, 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 najlepsi freak, freak fighterzy w opinii ludzi to są ludzie, którzy walki nie potrafią wygrać.
To prawda.
Tak, Natan Marcoń. Dzień dobry. No on,
No, on
Tak, dokładnie.
on się...
wygrał, on wygrał chyba jedną?
Z hejterem dwadzieścia kilo lżejszym.
Wygrał jeszcze z Bagietą.
Z Bagietą wy... A, z Bagietą Box wygrał.
Tak. Ale chyba cztery razy przegrał albo trzy.
Ale Bagieta był już po jednej walce, wyszedł na drugą do Natana. I też był dwadzieścia kilo lżejszy od Natana.
Gabi, jeszcze nie.
No, ale no i spo, a kogo to interesuje?
I nikogo to nie obchodzi, on konferencję robi.
Mhm.
Na Denisa Załęckiego wszedł i odklepał i to było najlepsze, co mógł zrobić, nie?
Kto wie, że na przykład Adrian, Adrian Cios Adrian Cios y, cztery pierwsze walki przegrał, jak dobrze pamiętam.
Hmm?
Kogo to interesuje?
cztery na cztery, nie? On w ogóle, czy Adrian Cios wygrał którąkolwiek ze swoich walk?
Wczoraj się mówiło, że z Denisem wyjdzie,
Zdecydowanie wolę słuchać Nitro niż Boxdela, okej.
który też przegrał ostatnio swoje wszystkie walki.
Tak.
Więc jakby nie trzeba wygrywać.
Denis coś wygrał we frikach po Alanie Kwiecińskim, bo on pamiętam Alana zmasakrował, a potem nic.
Nie.
Wszystko przegrywa.
Chyba że liczymy walkę z Natanem.
No nie, no to... <laughs> nie.
Ta walka chyba w ogóle została jako nieodbyta potraktowana.
Przez to jak Natan się zachował, nie?
Przez to, jak, jaki miała przebieg, że tam nawet ciosu nie było.
No. A myślisz, że dostał karę czy premię za to, co on...
Myślę, że dostał premię.
Też myślę, że dostał premię, no, jak już.
Myślę, że dostał premię, bo to, bo to już na tę walkę nie chodzi.
dwudziesty pierwszy wiek, moi drodzy.
Tak, ale teraz w kontraktach już są zapisy, że nie można
Tylko dymy. No tak, no ale szczerze, to jeśli chodzi o, o freak fighty, no to możesz dostać bonus za jaki, jakąś e, efektywną walkę. Natomiast w momencie, gdy zrobisz efektywne show, no to na kolejną galę z pocałowaniem ręki cię zaproszą. Dlatego na przykład mnie nie zaprosili.
czegoś takiego zrobić. Jeżeli jest podejrzenie,
To teraz.
Ja już miałem taki zapis.
tak, że nie możesz czegoś takiego zrobić.
Nie, że e, przede wszystkim, przede wszystkim w kontrakcie
Powiem wam jeszcze jedną rzecz, taka mi e, myśl teraz przyszła do głowy. Ciekawe, czy to, że Nitro pokazuje się ostatnio więcej na YouTubie, to czy to nie będzie zwiastowało jakiegoś powrotu Sergiusza na YouTube'a? Bo pojawił się tutaj, bez żadnej cenzury. Na kanale Dwa Bieguny u Tejkwana również się pojawił, bez żadnej cenzury i też sobie gadali dwie godziny. Więc ciekawe, ciekawe, czy nadchodzą jakieś czasy, w których Nitro będzie ponownie miał wstęp na YouTube'a.
Fame po Marcinie Najmanie, który kopał Kasjusza, prowadził zapis, że jeśli cię zdyskwalifikują, to mogą odstąpić od wypłacenia tobie całej gaży.
Hmm?
Jeśli jest no contest, bo nie wiem, palec w oko, kop w jaja i wiesz, i walka jest y, przez takie problemy mm, zakończona, połowa gaży.
Hmm?
Jakby ty pewnie masz to samo, tylko nie czytałeś.
Ja, wiesz co, nie, wydaje mi się, że
Dawno to było.
On nie może pojawić się regularnie, ale jak występuje jako gość, to okej, okej, rozumiem.
nie. Wydaje mi się, że nie.
No, było.
Ale to też pijesz do sytuacji z Wardęgą?
Ale ja...
Bo to też była ta...
No tam był case, że Wardędze
Tam, tam był case, że w Wardędze Fame nie musiał płacić pieniędzy.
No.
przez to, że zdyskwalifikował, tak.
Tak. Jakby chcieli, by mu nie zapłacili.
No on, on zresztą chyba mówił o tym,
O, to wtedy dym by był, nie? To Wardęga na pewno wtedy nagrał ten, ten film o, o Fejmie, który zapowiadał.
nie? Że
Ta, ja wiem, ja wiem, że były rozmowy jak i dlaczego i czy w ogóle.
ma obawy. Hmm?
Yy, by, było tam Były tam rozmowy.
No ale w finale wypłacili. W transzach, ale wypłacili.
Tak?
No tak, no.
Tak, powiedział, że wypłacili finalnie.
No i dobrze.
I że jest wolny. A myślisz, że to, że on poszedł z internetu, to jest jakoś z tym związane? Że on miał w planach coś na fame, bo on powiedział, że ja chcę coś wrzucić, ale nie mogę, dopóki mnie umowa wiąże. I czy to nie jest tak, że oni się dogadali, weź Sylwek, już nic nie publikuj, my ci wypłacimy, wypłacimy tą kasę, zrób sobie przerwę i nie będziemy się szarpać.
A ty myślisz, że te nawet te domniemane półtora miliona to są pieniądze, które by go zadowoliły, żeby odejść z internetu w niebyt?
No nie wiem, czy by nie chcieli, żeby odszedł z internetu, ale żeby tam nie kręcił już mesów.
Szedłbyś z internetu za półtora miliona?
Nie. Raczej nie.
Ale nie, to nawet nie chodzi pod kątem odejścia z internetu, tylko żeby im dał spokój już.
Hmm.
Żeby dał spokój, bo on chciał, on miał coś na fame, co chciał publikować. Tak mówił przynajmniej. No. Może nic nie miał, nie? I może tak
Polityka YouTube'a nie ma żadnego sensu w takim razie, bo szoty z jego live'ów można normalnie oglądać. Tak. Dokładnie jest tak, jak mówisz. Natomiast był, był jakiś czas temu, kilka miesięcy temu afera, w której gość szotował Nitra, jego kanał został zbanowany. Natomiast teraz powstał drugi i on nie jest zbanowany. Ja nie wiem, czy YouTube musi mieć jakąś... A, dzisiaj mam ochotę kogoś zbanować. Ty.
tylko gadał.
Ja myślę,
Ustaw nowy cel na zapalniczkę flambę, bo biedny świeczką cebulę opalałeś. Tak. Wiesz co, nie, no chciałem, chciałem tak naprawdę y, dać drugi cel donate'u dzisiaj po uzbieraniu na, y, na klimatyzację. Bo wydarzyło się tak, moi drodzy, że na jednym z ostatnich live'ów, po jednym z ostatnich live'ów wstałem i kurwa zasłabłem. Bo mi, było mi tak gorąco. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, że na tym samym live'ie, na którym zasłabłem, było tak gorąco w pokoju, że yy, komputer mi się przegrzał. Także kurwa, tak wygląda, tak wygląda sytuacja, nie? Tak wygląda sytuacja.
że po prostu szklanka się przelała.
Że miał dość?
Miał dość.
Ale jak dam taki cel donate, to raczej ludzie będą mieli to w dupie, więc nie wiem. Więc nie wiem, czy dawać, czy nie dawać.
Ja, wiesz, on jest, on jest skomplikowanym człowiekiem, jest dziwnym, ja go w wielu kwestiach nie rozumiem,
Ciężko mi, bo ja jak prywatnie go poznawałem, no.
No ale pijesz energetyki? Nie.
ale y, widzę pewien, pewne schematy, które się za każdym razem potwierdzają.
Powiedziałem, że nie będę pił, więc nie piję.
On ma dużo dobrych i złych cech, jak każdy.
Hmm?
I on, myślę, że najbardziej na psychice jego oddziałało to, że on się kolejny raz sparzył, jak chciał komuś zaufać.
No to na pewno.
A myślisz,
No i te...
To był chyba taki, nawet nie kropka na, może kropka nad i, <clears throat> myślę, że można w ten sposób powiedzieć, jeśli chodzi o odejście Wardęgi, że gdyby nie okazało się, że gdyby nie sytuacja, w której Boxdel odpalił się i zaczął napierdzielać na Boxdela, na, na, na Wardęgę i najeżdżać, i najeżdżać, i najeżdżać, to, to Wardęga dalej był, byłby, dalej byłby w tym internecie.
że on naprawdę chciał zaufać Boxdelowi?
Myślę, że Goldson chciał zaufać.
Macie takie maty chodzące dla psów? O.
Hmm?
Potem wiadomo jak było. Potem chyba chciał zaufać. Trochę Fejmowi też chyba chciał zaufać po, po tym jak odszedł.
Yy, i, i wszystko mu się posypało.
Wyborne. Kojarzę, kojarzę.
Bo on roztaczał taką wizję, zawsze byłem czujny, nie straciłem nigdy czujności, po prostu byłem przyczajony i taki miałem plan.
Myślę, że nie. Nie, myślę, że myślę, że, że, że nie. Myślę, że po prostu sam sobie to wmawiał, bo dla niego dużą obelgą jest to, że go źle potraktowali.
Hmm?
Że on sobie
Hmm.
Znaczy, bo tam było widać tą jego
z tym nie może poradzić.
Kostki do lodu, kostki lodu na tym łysym łbie, daj, będą się jak masełko <laughs> rozpływać. Ale szmaciurami jesteście, nie?
relację z Boxdelem i na tych materiałach, jak oni tam się podchodzili, no tak jak ziomki, no.
Hmm.
No.
I widać to było, no potem...
Myślę, że, że, że Sylwester,
No tak, ale patrz, masz, macie coś takiego, że <clears throat> Wardęga i Boxdel najpierw się kumplowali, później Wardęga nagrał film, w której Boxdel grał no jedne z pierwszych skrzypiec. Później Boxdel y, odszedł w cień, wrócił. Wardęga go wziął pod swoje skrzydła, żeby go chronić. Później wyszło, że Boxdel współpracuje w tworzeniu filmu na Wardęgę jednocześnie. Wardęga chciał odpowiadać i Boxdel wtedy odpalił się tak mocno, <coughs> że codziennie robił live'a i codziennie wstał film, gdzie atakuje i to, tak, i to tak zajebiście atakuje, więc wydaje mi się, że Wardęga w tamtym momencie po prostu powiedział sobie: sram na tego zakłamanego YouTube'a. Tak, tak, tak przypuszczam.
że Sylwester po prostu źle się, że, źle się czuje z tym i jest zły sam na siebie, że doprowadził się do, do takiej sytuacji, gdzie, gdzie no i, no i konsekwencją tego było to, że sobie zrobił przerwę. Ja myślę, że on wróci.
William, jeszcze nie.
Hmm?
Na pewno wróci.
Nie, to chyba każdy tak myśli.
Tak.
Tak.
Wróci w tym roku.
W tym roku, myślisz?
Oby.
No też mi się tak wydaje, że...
Ja paradoksalnie, pomimo tego, że wiesz, mo można by było pomyśleć, że,
Ja... Hmm?
Ciekawie. Ciekawe, czy wróci i jeśli wróci, to to czy na przykład wróci z filmem jakimś długim, jakimś mocnym, czy na przykład tak o, z dnia na dzień, wiecie, że będzie dwudziesta, patrzycie live Wardęgi.
że ja go jakoś super nie cierpię i nie trawię, yy, to ja mam więcej dobrych rzeczy o nim do powiedzenia niż złych.
Siwa, daj. Spokojnie, Siwa.
Na przykład?
Na przykład, o, w dzień, w którym ja dostałem bana, a to na przykład pamiętam, i to na przykład moja matka mi pisała, bo ona to śledziła.
No.
Dzień, w którym dostałem bana i odpaliłem transmisję na Kiku, on miał f*** dużego live'a na YouTubie i powiedział, o, a ten tutaj streamuje, wiesz, pokazał, coś tam, nowa platforma.
Hmm?
Ty zresztą to samo zrobiłeś na odcinku y, jakimś tym newsowym, y, jakimś tam newsowym i wiesz, jakby nie musiał i, i tak dalej.
Newsowym. Hmm?
Pona- ja tylko, ja nawet myślałem, jak była ta afera, gdzie ten
To ja wtedy do Nitra też się odezwałem. Mam jednak coś takiego, że w momencie, gdy <clears throat> komuś z, z YouTube'owego podwórka dzieje się coś, to ja mam taki ludzki odruch, że po prostu piszę do tej osoby.
Boxdel wyrzucił
Tak, no nie wiem, tak nawet to nie jest takie myślenie, że fajnie, <clears throat> że jakby mi się coś takiego stało, to fajnie by ktoś się odezwał, tylko tak, no nie wiem, poza, poza tym, że jesteśmy youtuberami, to jesteśmy ludźmi i tak traktuję może niektórych jak znajomych internetowych.
Może nie powinienem.
do niego ten film i tak dalej, żeby się do Sylwestra nie odezwać. Mówię, dobra, przyjadę do Warszawy, bo ja mam jakby, mam parę pytań, bo mi coś, mi parę rzeczy nie gra i tak dla, dla świętego spokoju yy, chciałem go coś zapytać, tylko tak pomyślałem, że może on sobie pomyśli, że to jest jakaś kolejna gra i cokolwiek, albo ja sobie pomyślę, że on
To na sto procent bym tak pomyślał.
Tak.
znowu gra w jakąś grę i to wiesz.
I ty przyjechałeś coś wyciągnąć z niego, czy jakieś takie dziwne rzeczy, nie?
Tak, albo on będzie próbował ze mnie wyciągać, bo jakbym ja do niego przyjechał, jakby się zgodził na spotkanie, byśmy rozmawiali, bym czuł, że, że to jest tak, dobra, nagrywam, bo coś może z tego być, to też nie za...
Hmm?
Ja bym chciał, o, z nim porozmawiać w cztery oczy, w cztery oczy i wiedzieć, że na pewno nikt tego nie nagrywa, nie?
Hmm?
Że to po prostu rozmowa pomiędzy dwoma osobami, bo ani...
No to do gaci byście się musieli rozebrać jak Sylwek z Boxdelem ze sobą, nie?
No tak, no ale możesz zamontować coś na, nad tym, nad głową, nie?
Wykrywacz, tak, jakiś?
No nie, no kamery możesz, tu możesz mieć, no.
A, że to, no nie, no tak, to oczywiście.
Więc chłopie, spy shopy tyle zarobiły, kurwa, podczas
Mikrofon taki chamski, nie? Studyjny.
No, ja się domyślam.
Pandory, podczas Pandory.
A ty mia- miałeś też takie spotkanie, gdzie chodziłeś i nagrywałeś kogoś, bo wiedziałeś, że ci się może przydać?
Nie, nie, nie. I myślę, że to jest, yy, i to jest najlepszy, to jest najlepszy argument za tym, że jak ja z kimś jadę rozmawiać, to go nie nagrywam, bo gdybym nagrywał, to bym miał dużo ciekawsze rzeczy do pokazania w internecie podczas tych wszystkich afer.
Hmm? Jest taka szansa, no. Jest taka szansa.
No.
Jak ty oceniasz po czasie ten film, który żeście zrobili właśnie na...
Więc no.
Trochę na Sylwka, trochę na Konopa, trochę na Sukanek? Czy ty zrobiłeś, czy wy zrobiliście?
O.
No właśnie to było dyskusyjne zawsze.
My zrobiliśmy.
Wy zrobiliście.
My zrobiliśmy, no.
I ty, i Dubiel, i Boxdel, we trójkę. Tak można to nazwać, czy...
A więcej trochę osób tam było.
Mhm.
No.
Tylko się nie chcą przyznać, czy...
No, to nawet nie... <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie, nie?
Mhm.
Damskie się nie liczą i, i, cała, i cała ta reszta tych wszystkich sloganów, które
<laughs>
I frajerskie też się nie liczą, pamiętajcie.
są rzucane. Yy, no słuchaj, pojawiły się pewne informacje, yy, zostały umieszczone.
O tym filmie posłuchamy i lecimy dalej.
Hmm?
Każdy sobie na nie odpowiedział, jak chciał.
Bitwa w Kiślu? W Kisielu.
Yy, I tyle. I przynajmniej widzowie mają
Pełny obraz sytuacji.
Się mówi.
yy, pe, pe, pełny obraz sytuacji, mogą sobie myśleć, co chcą. Yy, ale w niektórych, w niektórych momentach yy,
Ale w ogóle, bo ja pamiętam y, ten moment, kiedy Nitro wypuścił ten film i później odpalił live'a i na tym live po prostu było widać, jak minęło chwila od publikacji i już wtedy Nitro żałował tego filmu, nie? Jest.
niektóre tematy poszły za daleko na podstawie tego, że, że, że właśnie był snitch.
Alex, hej, hej.
Hmm?
I trochę tam czy podpuścił, czy powiedział, albo wyperswadował i y, inni to brali za pewnik, więc no miało to trochę inaczej się potoczyć.
Hmm?
Więc no, ale pamiętam, była taka, była taka, była taka myśl, jak już ten film był w miarę gotowy, tam jeszcze jakieś trzeba było dopieścić, to tak mówię, a z drugiej strony po co?
Hm.
To wrzucać.
Po co to wrzucać, bo to nic nie zmieni.
Hmm?
Jakby ludzie po, porzucają w sobie, w siebie gównem i to tyle, oni odpowiedzą, kto lubi ich albo
Hmm?
Kisielu się mówi? Tak.
kogo przekonają oni, to im uwierzą, kogo my przekonamy nam, ale jakby to, to,
Ale po co ty w ogóle do tego zespołu wskoczyłeś?
to bez sensu.
Jak, jak, czułeś jakoś większy cel?
No bo mnie Wardęga niesamowicie.
A.
Czymś konkretnym, czy...
Tak.
O.
No.
No słucham.
No.
Ej, możesz mówić, ja poprawię kamerę, bo z ostrości wypadasz.
<laughs> Dobra. Yy, jak była ta walka na, na, w grudniu?
Ten chyba.
No.
O. <laughs> Jak on miał tę walkę w grudniu, z, no z Fabiańskim i tak dalej, to, to on jakoś losowo sobie dwa dni wcześniej przypomniał, dwa dni wcześniej sobie przypomniał i zaczął, wiesz, dwa dni przed, przed galą zaczął mówić, o, ten Nitro to coś tam, to imię tej dziewczyny powiedział w tym październiku. Ja mówię, jakby, <laughs> jakby po co kolejny raz, jakby po dwóch miesiącach odgrzewasz ten sam, ten, strasznie mnie to zirytowało, bo to jest jakby było tak, o, z tych niedobitków, których jeszcze ludzie lubią, został Nitro, to ja jeszcze może na podstawie tej Pandory
Hmm?
No tak.
odgrzeję jeszcze raz, że on jest zły i najgorszy.
Hmm?
Yy, no, a ja rozmawiałem z tą dziewczyną, to jest to, co zresztą było w tym filmie, yy, że ona jakby nie ma do mnie problemu.
Jula, proszę bardzo.
To jeśli ona nie ma do mnie problemu, to czemu on ma problem dwa dni przed galą?
A to nie było takie, że chciał cię podprowokować, bo on chciał z tobą się bić?
Ale gala była za dwa dni, to już nic nie, nie zmieniało.
No ale to na jakiejś kolejnej czy coś, no bo on tam chyba chciał dalej walczyć, nie? Tylko potem
Coś było. Coś było, że o tym też przecież był, były rozmowy publiczne na YouTubie, że y, Nitro wspomina coś właśnie o walce, Wardęga mówi, że do niego pisał, że, że mają się, że już się trochę dogadywali na tą walkę. Nitro mówił chyba od samego początku, że nie. Coś było z tą walką też, przecież nawet, przecież nawet w tym filmie, który zobaczyliśmy, który Nitro właśnie opublikował, też była kwestia ich walki.
mu Fame za małe pieniądze za kolejną zaproponował.
No tak, tylko że słuchaj, że
Powiem wam, że w momencie, gdy pojawiły się freak fighty na polskim YouTubie, no to już teraz trzeba zajebiście mocno patrzeć, czy coś nie jest ustawką, nie? Czy coś nie, czy jakaś drama nie jest ustawiana tylko po to, żeby za dwa miesiące, za trzy miesiące zawalczyć, nie? Że już teraz na przykład klepnęli, dobra, za trzy miesiące mamy walkę, no dobra, no to ja już teraz wstawię jakieś, jakąś storkę, nie? Dobra, to już, już teraz odpalę live'a i na tym live'ie też o to powiem. Żeby się sprzedawało, żeby ludzie uwierzyli, że ten konflikt jest y, prawdziwy, a nie, że w momencie, gdy jest publikacja, że taka walka się odbędzie, no to oni dopiero zaczynają dymić. Nie, już wcześniej musi być.
prowokacja na zasadzie uczestniczysz w szajce p***li, to nie jest prowokacja. Prowokacją to by było, jakby mówił, że nie wiem, że śmierdzę i
Hmm?
Brandys, też tak było.
ogólnie je, jestem śmieciem.
Mhm.
To to jest taka ten...
No tylko ludzie by nie kupili, tylko by czuli wtedy, że to jest podpuszczanie pod walkę, nie? No dobre dymy są takie, gdzie czujesz,
Krzysztof Lewy na
No tak, tylko
że to jest
Twitchu.
dobrym dymem, tylko dobrym...
autentyczne. Albo mógł to dogadać z tobą, no po prostu.
Tylko dla dymów, tylko dla dymów posługiwać się skrzywdzoną, nieletnią kobietą, to, to no to jakby, mówię, jakby po co, nie?
Mm. No zresztą ty jakby w tym filmie nakreśliłeś, że twoim zdaniem cała Pandora
I, i
Pamiętasz sytuację z Korą i trenerem Fareriego? A co było?
taka była, że te dziewczyny były trochę wykorzystane przez chłopaków, żeby zasięgi na tym pokręcić i w kogoś prywatnie
Coś kojarzę.
no bo, no bo, no bo summa summarum, summa summarum na to by wyszło, nie?
przypisać, nie?
Jakby ja nie, ja nie neguję tego, że teraz yy, prędzej ci ręka uschnie niż napiszesz do jakiejś dziewczyny, będąc influencerem, bo będziesz się bał konsekwencji, ale znają się nadal, nie wiem, coś zrobili, nie wiem, wsparli jakąś fundację tym, no nie, no zrobili sobie rozgłos.
Mm. Mm. No jakby ja nie wiem, jak oni prywatnie z tymi dziewczynami, czy, czy im nie pomagali, nie?
Ale ja nie twierdzę, to jest tak, ja nie twierdzę, że, że Pandora nie była dobra pod tym względem, że ludzie są bardziej uświadomieni w tym temacie. Więc to nie jest tak, że oni tylko to, ale
Mhm.
Tylko I K, Jula.
też mieli z tego ewidentne korzyści, nie? I dlatego w momencie, kiedy on kolejny raz jakby poruszył tą osobę, że o, bo on powiedział jej imię.
No nie, no to jak najbardziej. Hmm?
Boxdel wrzucił jej imię i nazwisko do filmu.
Hmm?
Chyba nadal jest w filmie ten komentarz z Facebooka. Jakby
Dobra, dalej komentarz z Facebooka. I tyle, bo już teraz już po raz kolejny jest mówienie o tej Pandorze, a w Pandorę... Inaczej, nie chcę powiedzieć, że w Pandorę teraz wbijam, że kompletnie już mnie nie interesuje to, tylko tyle razy to wałkowaliśmy, tyle razy o tym gadaliśmy i tyle filmów, live'ów i wszystkiego innego, że nie chcę do tego wracać. Pamiętam, jak zajebiście przyryło mi to głowę jako gościa, który y, komentuje rzeczy na YouTubie, że ja autentycznie po live'ach, na których komentowaliśmy te, te właśnie filmy, te, oglądaliśmy te live'y, to ja byłem, to byłem po prostu zmęczony. I faktycznie, wiecie, jak teraz zrobię live'a na przykład cztery godziny, pięć godzin, to też jestem zmęczony, ale wtedy po trzech godzinach ja po prostu padałem, nie? Psychicznie po prostu byłem przetargany jak szmata. Także <laughs> lećmy dalej.